Jeżeli szukacie coinsów do FIFA piętnaście z płatnością przelewem lub PaySafeCard, to polecam FIFA Shop kropka p l, a wpisując kod Jcob macie pięć procent zniżki. Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Chwały na moim kanale. Dzisiaj gramy. Mam nadzieję, że lepiej niż ostatnio. E, słuchajcie, e, postanowiłem, że w serii A trzeba wymienić na bramkarza. Trzeba wymienić na bramkarza oraz poszukam prawego pomocnika. Do składu B P L nie mam za bardzo gdzie się na razie doczepić. Może e, środkowy pomocnik defensywny Fellaini, słyszałem, że jest bardzo dobry. Zaraz zobaczymy, czy stać nas na to wszystko. No i ruszamy do boju. Pierwszym zawodnikiem, w jakiego się zaopatrzyłem, jest bramkarz Lopez. Yy, sam zawsze jak przeciwko niemu grałem, był świetny. Mam nadzieję, że teraz będzie taki sam. No i zdecydowanie zmniejszy ilość bramek, jakie wpada do naszej bramki. No właśnie. Okej, postanowiłem kupić Fellainiego. Pepe jeszcze zostanie na chwilę. E, także Fellaini trafia do naszej drużyny, do B P L. No i mam nadzieję, że będzie się spisywał, e, równie dobrze jak Song. Okej, no to składy są już przygotowane. Zaczynajmy. I oby Diego Lopez miał mecz e, życia. Polish Eagle, gramy z Polakiem. E, gramy z Polakiem, także będzie na pewno ciekawie. Zobaczmy sobie jego skład. E, osiemdziesiąt jeden B B V A, e, Uche i Rodrigo. I cze-, oj, będzie ciężko. Uch, słupek. Ale ładna drużynowa akcja. No nie. Church ode-, o, Uche nie jest na spalonym? No to to jest bramka. Nie, to jest Diego Lopez. Keita. Keita uderzenie sprawiło to problemy bramkarzowi, to na pewno. Keita z okazją na swojego pierwszego gola nie trafia niestety. Keita. Uuu, co za akcja ładna. Keita podanie prostopadłe takie do Sała. Sał sobie przyjął troszeczkę nie, nie za dobrze, ale i tak wpakował piłkę do siatki jeden do zera. Po tej naprawdę podobała mi się ta akcja, ładna. No i po czterdziestu pięciu minutach prowadzimy jeden do zera. Diego Lopez spisuje się naprawdę dobrze, jak na razie ze wszystkich sytuacji, jak widać po naszym stanie bramkowym, wychodzi bardzo dobrze. No i oby tak zostało, chociaż przeciwnik na pewno nie jest prosty. No i mam nadzieję, że jednak to prowadzenie zostanie zachowane do samego końca. O nie. No nie, w sześćdziesiątej piątej minucie strzela i trafia. Mogę atakować, mogę się przedzierać, ale co z tego? Jak wystarczy jedna piłka górą, no i tyle. Nie, <laughs> po prostu w to nie wierzę. Aha, doliczył czas. trzy minuty. I już się skończyło. Okej, przechodzimy od razu do B P L, bo no nie będę rozpatrywał tego, czemu przegraliśmy. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie na dwa jeden. Strzał Rodrigo. A. Naszym przeciwnikiem jest C siedemdziesiąt dziewięć overa, znaczy zgrania. Przepraszam, osiemdziesiąt pięć zgrania, siedemdziesiąt dziewięć oceny. Nie wiem, czemu ma tak mało zgrania, tak szczerze mówiąc, no ale... Aha, po prostu nie na swoich pozycjach są. No tak czy inaczej skład dobry, bo z B P L. Z Vargasem na, na środku. N'Zogbia.
N'Zogbia jeden do zera, bardzo ładna akcja naszego zawodnika. Prawą nogą nie sądziłem, że mu się tak ładnie to uda zrobić, ale jest i prowadzimy. Chociaż to prowadzenie, jak w ostatnim meczu nam pokazano, jest bardzo małe i łatwo je pokonać. Otworzyła mu się bramka, Zarate, a broni Mignolet. Uff, uff, prawie samobój. Jarvis, jak on tego nie trafił z takiej odległości? No i co? No i jeden jeden. No, N'Zogbia. N'Zogbia, N'Zogbia dwa do jednego i to on znowu sprawia, że jesteśmy na prowadzeniu. trzydziesta dziewiąta minuta. Uff, robi się ciekawie, co? czterdzieści pięć minut za nami, no i mamy dwa do jednego, bardzo, bardzo wyrównany mecz i tu to będzie zależało naprawdę od indywidualności chyba, czy ktoś to wygra, czy nie. N'Zogbia, czy to jest ta indywidualność? To jest on, trzy do jednego, jego, jego hat-trick. W tym momencie nasz środkowy pomocnik ofensywny po raz kolejny pokazuje się z niesamowitej strony. No i daje nam to dwubramkowe prowadzenie, które jest o wiele lepsze niż to dwa jeden. No ale nadal nie możemy być niczego pewni w tej Fifie. No i to jest rzut karny chyba. To jest rzut karny, tak, i czerwona kartka dla naszego przeciwnika Matic, czyli ten, który strzelił nam bramkę, schodzi z boiska, nie powiem, cieszy mnie to. Wel- Welbeck od poprzeczki wpadło do bramki, e, troszeczkę się zawahałem, czy uda się jednak strzelić, no ale tak, Welbeck e, od metalowego pręta prosto za linię. No i mamy cztery do jednego w pięćdziesiątej czwartej minucie. Tak, cztery dwa. trzech na dwa. O, pięć do dwóch! No, czy trzech na dwóch było wtedy, jeżeli chodzi o zawodników, teraz pięć do dwóch w wyniku. Cóż za bramka Welbecka. Przysięgam, nie sądziłem, że tak się zakończy. Bardziej liczyłem na rzut rożny. Tutaj jakimś cudem nie było spalonego. No a ten pięknie pakował, a Mignolet tylko obejrzał piłkę, jak leci do bramki. Zarate. Oj, to jest rzut wolny na pewno. I żółta kartka jak. Czerwona druga kartka. Wow. Sędzia dzisiaj nie, oszczę- nie oszczędza mojego przeciwnika. Daley Blind, zawodnik Manchesteru United oczywiście, normalnie. No i to jest już chyba e, przesądzone, co tutaj się stanie. Moses. Moses! Moses! <laughs> Nad bramkarzem co mamy? Co wyrobili? Moses ładnie, cztery gwiazdki sztuczek pokazały się idealnie w tym momencie. Przerzucony Lindegaard. Hop. I już tam się Welbeck mu pchał, ale zakończył ładnie tą bramką. No i to się nazywa wyszkolenie techniczne.
No nie, serio. William przeszedł wszystkich. William, ach ty. Może warto w niego zainwestować. Jak nas z serwerów wywali, jak wygrywamy. Jeżeli nam... Po prostu nie mam słów, jak bardzo... I co? Wygrywamy sześć trzy i przegrywamy. Witamy w świecie E A. Tak, zwalmy, zwalmy wszystko na końcelerów. Ścigajmy ich i miejmy spieprzonych bramkarzy, serwery, wywalanie w meczach. Wszystko tu w tej grze nie działa. A oni i tak spokojnie do tego podchodzą. Wydajemy wam kolejne update'y, wszystko będzie w porządku. Poprawiliśmy grę bramkarzy, obrońców, wszystko jest idealnie. No to o co się spinasz, Jacob? Pro, pro, wszystko jest super. Płacę, płacę za grę dwieście pięćdziesiąt złotych, ale pff, co tam?